Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z COVID dziewiętnaście Włochy. Słuchajcie, Włosi. Co się dzieje we Włoszech? Dlaczego tam... Zobaczcie, Hiszpania, Włochy, podobne klimaty. A we Włoszech jakoś to przycichło. Z COVID przestał szaleć. Tam co, co od czasu do czasu wybuchają ogniska. To znaczy wybuchają ogniska, jak, jak wiemy, kompresory zaczynają być po prostu, wiecie, jak już tam odpowiednia partia ludzi dostarczonych do szpitala została już zaopiekowana kompresorami i kompresory zaczynają się zwalniać, więc trzeba kolejną partię ludzi dostarczyć, więc znowu wybucha kolejny tam kolejne ognisko, jak to się mówi. Ale nawet nie o to chodzi. Włosi zorientowali się, bo też nie mają nic przeciwko temu, co się dzieje. Ja słyszałem, o, słyszałem bardzo ważną rzecz. Niemcy. Niemcy się obudzili. Kurczę, dziwne. W Niemczech półtora miliona wyszło na ludzi, na ulicę ludzi, którzy już mają dosyć tej głupoty. Wracamy do Włochów. I teraz zobaczcie, Włosi zorientowali się, że dobra, dostali pewnie też te, te wszystkie e, dodatki osłonowe, pewnie tam też niezła kasa, ale stwierdzili, że jednak nie, nie ma to jak turystyka, bo tam jest szczególnie ważna, ważną gałęzią gospodarki i po prostu lepiej skończyć z tym z covidem i normalnie zarabiać na turystyce z turystów. Uczciwie, uczciwie zarabiać pieniądze. To jest jedno, ale zobaczcie też tak, każdy się zastanawia, no ale to tak, tu wybucha, tam, wiecie, oni też wiedzą, gdzie ma wybuchnąć ognisko. No tam wybucha, gdzie, gdzie tak jak wspomniałem, gdzie w szpitalach zaczynają zwalnia, zwalniane być kompresory i kolejne partie dostaw. No ale dobra, to, to jest to jedna kwestia. Teraz tak, zobaczcie, we Włoszech jest cała masa tych uchodźców, czyli tam nazwać ich, można ich nazwać nachodźców, czyli tak na dobrą sprawę Afrykanów, którzy przybyli, udało im się, zresztą są cały czas dostarczani tymi statkami z Afryki, cały czas trwa kasa, tam płacą za, za, za prze-, to nawet nie jest przemyt, to normalnie już powinno być uznane, jeżeli Unia uznała, że otwiera granice, to, to, to nie nazywajmy tego przemytem, skoro się na to wszystko godzą, szczególnie taka Merkel i ta, ta cała wierchuszka. Normalnie ludzie na tym zarabiają, jadą do Afryki, biorą ludzi, przywożą, wywalają ich jak towar już na włoskim terytorium, czy to ta słynna Lampedusa, czy też Włochy tutaj kontynentalne. Nie ma to znaczenia, ale ciekawostką jest to, że ci ludzie nie chorują. Zobaczcie, żyją później tysiącami w różnych gettach, w gorszych warunkach sanitarnych niż Włosi. W gorszych różnych tam e, trzymani są w kilku w różnych tam, no trzymani są, no trzymani są w różnych tam magazynach, gdzie tam w łóżko, łóżko, w łóżko, e, z setkami między sobą e, się po prostu przemieszczają i jakoś nie chorują, nie noszą żadnych masek, nic. Czyżby ta rasa była odporniejsza od rasy białej?
Dobra, to jest jedno, ale ja tak zauważyłem, jak tak posłuchałem relacji z Włoch, to chodzi o to, że oni, część tych starych przybyszów, nie tych świeżych, to stwierdziła, jak już tak łazi, śpi sobie na przystanku na ulicy, tam jest ciepło w nocy, to dlaczego by się nie, spa, nie przespać w szpitalu? I oni się podobno zgłaszali do szpitali włoskich. Na początku ich trochę przyjmowali, <laughs> ale później była to już tak duża masa zdrowych facetów, no ale <laughs> zakasłał, on, on nie, on jest chory, on czego trzeba leczyć. Co ma leżeć na przystanku? To se poleży w szpitalu na wyże. Trzy razy dziennie posiłek, wyro będzie pościelone, pościel zmieniona, prysznic, wszystko na miejscu. To lepsze to niż ulica. No ale słyszałem, że postraszyli ich ordynatorzy, że jak <laughs> będą dalej się tak pchać, to będą ich, to trudno, trudno, zrezygnują, prawda, z procedur wobec seniorów, będą musieli seniorów odesłać do domów, a zaczną podłączać ich pod kompresory. No jak zaczęli ich straszyć, że będą ich włączać pod kompresory, no to przestali chorować. I dzięki temu Włosi wyeliminowali całkowicie z COVID wśród wszystkich uchodźców, takich najmniej, tak. I, i tam nie ma w ogóle chorób, nie, nie umierają, nie chorują. Ze względu tylko na to, że po prostu postraszyli ich ty, tym tematem. No wiecie, no jak maszyści cię <laughs> mają podłączyć pod kompresor, no to dziękuję bardzo. No. Co prawda, powiem tak, no, żeby trochę podłączyli ich pod te kompresory, no to uratowano by na pewno wielu starszych Włochów, ale skoro niestety kultura dwudziestego pierwszego wieku tak stanowi, że nie dba się kompletnie o osoby starsze, nie dba się w ogóle o seniorów, można im co najwyżej dać strzelić z łokcia, kopnąć w kostkę i tego typu, jak to jest reprezentowane w reklamach, to taki świat, no. Możemy tylko i wyłącznie na ten temat mówić. Także <laughs> mówię, że ci na przybysze z Afryki, no powiem szczerze, że medycy Włosi też dobrze to rozegrali. No, będziecie leżeć tam na ulicach, dostajecie kasę, dostajecie michę, a tu szpitale to musimy, prawda, wykorzystać maksymalnie do procedur, e, prawda, rozwiązania tego problemu seniorów e, włoskich. Dobra, na razie.